Umocnij musisz.
No dobra, teraz jest.
Jest? Dobra, jesteśmy panowie na wizji.
Już?
Dźwięk jest? To witamy wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Jesteśmy na Rybomanii w Warszawie. Rybomania w Warszawie dwa tysiące dziewiętnaście. Ze mną jest Antek,
Siemaneczko wszystkim.
Mikołaj oraz Kasper.
Witam wszystkich.
Siemka.
I będziemy dla Was relacjonować dzisiejsze targi Rybomania Warszawa dwa tysiące dziewiętnaście. Lecimy!
This is your dawn, this is your break. Move like the, move like the, move like the sunlight. Darkness can't hold you here. Bold and bright, push through the atmosphere. This is your dawn, this is your break. Move like the, move like.
Pochwalić się możemy wszystkim, nie wstydzimy się niczego, a wręcz jesteśmy dumni ze wszystkiego, co mamy tutaj w naszej ofercie, co możecie dotknąć, powąchać, zobaczyć. E, aczkolwiek jeśli wszystkich to interesuje zawsze nowości, które będziemy przygotowywać na dwa tysiące dwudziesty rok, to powiem tak, do Warszawy nie przywieźliśmy wszystkich nowości, ale mogę zdradzić już rąbek tajemnicy, że przygotowujemy całkiem nową serię, tylko taką premium wysokiej półki na zawody, typowo. W jej skład będą wchodziły kulki takie szybko pracujące, rozpuszczalne, waftersy, mini pop-upy, stick mixy, specjalne w ogóle e, zanętowe systemy, których jeszcze też nie zdradzimy, dopiero będziemy w następnym roku, gdyż nie chcemy konkurencji podpowiadać. E, I będą to w trzech zapachach: Monster Crab, Tutti Frutti oraz Squid Żurawina. Takie najbardziej popularne zapachy, które e, sprawdziły nam się na zawodach w ostatnich dwóch sezonach, które no, można powiedzieć z sukcesami w tym sezonie odnieśliśmy no, wicemistrzostwo Europy, zdobyliśmy zrzutowe, byliśmy też na różnych właśnie zawodach, gdzie Polski jeszcze nie było, więc te się sprawdziły i to będziemy chcieli pokazać i też udostępnić naszym klientom, żeby też mogli z sukcesami jeździć po ca- wodach całej Europy i tak samo sobie połowić. Jeszcze tutaj mamy też, przywieźliśmy na e, Rybomanię w Warszawie nowe nasze kulki, które w dwa tysiące dziewiętnastym wycofaliśmy z rynku. Jest to Hannibal.
Kryl z pomarańczą i z różnymi zmiksowanymi gatunkami pieprzu. Bardzo taki fajny zapach, można sobie powąchać, oczywiście przed kamerą nie będę, nie będzie tego czuć, ale fajnie pracujący, fajnie w ogóle e, przez ostatni sezon dający ryby wszędzie też naszym teamowiczom i też klientom, którzy do, dostawali to do testów. Mieliśmy różne wersje, więc już nawet nie wiem, który na klient połowił na jaką wersję, ale ostatecznie zatrzymaliśmy się przy tej. Jest to tak e, dla nas, naszym zdaniem, najlepszy miks i myślę, że najbardziej się sprawdzi, więc e, zapraszamy do nas, bo seria, którą przygotowaliśmy na zawody o nazwie Wiktory, naprawdę zrobi wrażenie na każdym i myślę, że się spotka z uznaniem na każdej wodzie.
I know the sadness that cripples you. It comes in waves and out of the blue. But there are days you feel freedom too. Bask in the glorious lightning. Move like the sunlight, darkness can't hold you here. Bold and bright, push through the atmosphere. This is your dawn, this is your break. Move like the, move like the, move like the sunlight. Darkness can't hold you here. Bold and bright, push through the atmosphere. This is your dawn, this is your break. Move like the, move like the.
No więc dzień dobry, panie Krzysztofie.
Cześć.
Jak się panu podobało targi w tym roku?
No bardzo fajnie jest, sporo jest e, zainteresowania, mamy też fajnych e, naszych stałych klientów, którzy nas odwiedzają, ale też przyszło dużo nowych osób, którzy mieszkają bardzo blisko, a nie wiedzieli o nas.
Słyszałem, że ostatnie łowisko niestety zamarzło, więc gdzie ja teraz będę na karpie jeździł?
No myślę, że jeszcze do nas, ale już w następnym sezonie. Niestety zakończyliśmy już teraz ten sezon u nas na Perełce, ale mam nadzieję, że w marcu, tak jak w tamtym, rozpoczniemy następny. Zapraszamy wszystkich, którzy już u nas byli i nie byli, żeby nas odwiedzili. Mamy bardzo fajne ryby, w tym roku przyjechała następna dwudziestka do nas, planujemy następne zarybienia. Mam nadzieję, że, że sezon będzie bardzo ciekawy. Poza tym pierwszy raz będziemy mieć eliminację do Mistrzostw Polski, P C M K jest u nas jedna przyznana. W terminie pierwsze eliminacje będą siódmy, dziesiąty maj, następne będą tydzień później i finał będzie na początku lipca. Także jesteście zainteresowani eliminacjami do Mistrzostw Polski, to zapraszam serdecznie do zapisywania się. Pozdrawiam.
Jest z nami również Artur, szef zawodów charytatywnych dla Zuzi.
Cześć wszystkim. Czy ja wiem, czy szef? Jeden z organizatorów, może tak, będzie łatwiej. Organizujemy zawody charytatywne na Uroczysku Karpiowym w czerwcu tego roku, przyszłego roku właściwie. I będziemy zbierali pieniążki na rehabilitację i dalsze leczenie Zuzi Paczkowskiej. Jeżeli chcecie się przyłączyć, oczywiście Kolega pewnie wstawi link na dole do Warto Pomagać, gdzie jest subkonto Zuzi i tam w-, można wpłacić pieniążki na, na, na dalsze leczenie jej.
Są organizowane różne licytacje, różne konkursy.
Tak, oczywiście. Teraz był konkurs, znaczy licytacja z Meusa, gdzie zostały wylicytowane kulki, trzydzieści pięć kilo kulek za kwotę tysiąca złotych. Dzisiaj mieliśmy przyjemność poznania tego pana, który to wylicytował. Dostał voucher od nas.
Czyli pomagamy w każdy sposób, warto pomagać, prawda?
Oczywiście, że warto pomagać, zdecydowanie.
To dziękujemy bardzo. Polski.
A tak cześć, miłego dnia. My jesteśmy firma P V A Hydrospol ze Słowacji. Wyrábame vlastne P V A materiály. Jesteśmy pierwszy rok na wystawisku tutaj w, w Warszawie. Będziemy i w Poznaniu, a tento rok sme vlastne zrobili uh, pięć sklepów w Polsce a chcemy w podstate ponúknuť ten produkt kvalitný, ktorý je aj vašim v podstate polským rybárom. Takže to jest to, że som...
Jaka atmosfera na dzisiejszych targach?
Super, super, jestem pierwszy raz w Polsce, pierwszy raz na wystawisku, a super, super. Byłem vlastne pred tygodniem w Austrii, też dobrze, akože my behamy, teraz mamy dużo tego, ale dobre, mne sa podoba bardzo. A rozumiem tomu wszystkiemu, także no moja reč.
No, to super.
<laughs> Dziękuję, miłego dnia.
W czerwcu, trzynastego czerwca dokładnie, największego karpia w Polsce pełnołuskiego, trzydzieści jeden osiemset pięćdziesiąt waga. No i dlatego jestem na tym plakacie. No.
To były emocje.
Były bardzo duże emocje, do tej pory są, bo no, to jest rzecz, która w życiu pewnie mi się więcej nie zdarzy, no tak podejrzewam, nie? Także no naprawdę emocje były duże, radość przede wszystkim, no i satysfakcja, nie, że udało się. No, po prostu były emocje takie, że ja nie wiedziałam, o co w ogóle chodzi tam. No, także nie byliśmy przygotowani na taki rekord, ale fajnie, fajnie.
A możesz nam coś wspomnieć, że jest szykowany reportaż?
No jest szykowany reportaż, <laughs> przez ciebie nakręcany, tak, i robiony. No o mnie i o moim mężu, jak to się wszystko zaczęło, nasze wędkarstwo, no i tam Będziemy mówić o więcej troszeczkę o tym karpiu, jak my żeśmy go złowili i, i jak to wszystko się odbyło. No i o, o tym, dlaczego żeśmy zaczęli wędkować, też będzie.
Reportaż będziecie mogli zobaczyć na kanale sklepu wędkarskiego Trotka w najbliższym czasie. Ja bardzo gratuluję złowionej ryby i dziękuję bardzo za poświęcony czas.
Dziękuję bardzo. Dzięki serdeczne, pozdrawiam wszystkich.
Jesteśmy na stoisku Trotki. Kamilu, jak Ci się podoba na dzisiejszych targach w Warszawie?
Dzień dobry wszystkim. No, mi się osobiście podoba. My jesteśmy z punktu widzenia e, wystawcy, także dużo ludzi przyszło i jest e, spore zainteresowanie, dużo naszych klientów, przyjaciół, jest z nami Jantek. E, cały dzień z nami tutaj na stoisku, lata, pomaga, zagląda wszędzie. E, ogólnie rzecz biorąc, to, to same targi są nieduże, więc e, no nie wiem, mam mieszane uczucie. Jeżeli chodzi o wystawę, wystawcę, mi się podoba, jeżeli chodzi dla, dla zwiedzających, ciężko powiedzieć.
Witaj Lucio, spotkaliśmy, spotkaliśmy się na wiosnę i dzisiaj znowu Was odwiedzamy. Jak atmosfera na warszawskich targach?
Tak jak zwykle, jak to na targach bywa, super miło, koleżeńsko, tak wy jesteście przykładem, piąteczki sobie przybijamy, zdjęcia robimy. Więcej ludzi niż w tamtym roku jest, mam porównanie. No i atmosfera chyba lepsza, jeszcze lepsza, no. Dużo spinningu jest, nie wiem, czy już przeszliście całą halę, bo w tamtym roku ludzie narzekali, że same karpiarstwo, karpiarstwo, teraz jest tyle spinningu, że karpiarze do nas byli, a kurde, nie ma karpiarstwa, tylko spinning zrobili, nie?
Tak, widzieliśmy.
Także pozytywne zaskoczenie i dla nas też, nie? Fajnie. Ryby, ryby, ryby.
No to chodzimy po tych targach, jest co zwiedzać, jest co oglądać. Antek, no powiedz, co ty ciekawego dzisiaj widziałeś?
Mm, A więc dzisiaj widziałem sobie stanowisko Wishwooda. Bardzo fajna sprawa, tam pan mm, ba- pomaga nam co, gdzie, jak i w ogóle. Byliśmy na stanowisku P B, P B Produkt. Haczyki, plecionki przyponowe i tak dalej. I tak dalej i tak dalej itp. Łódeczki oglądaliśmy, lecz niestety mnie na nie nie stać. Może się dorobię, jak będę adwokatem lub prezydentem. A tak to bardzo fajnie. Polecam, Antek Borkowski.
Teraz przechodzi, <laughs> teraz przechodzimy właśnie koło tych jachtów. Może niedługo kanał DaryZWód będzie miał taki jacht, co nie?
No, dokładnie. Zrobimy sobie taki cały w brandingu DaryZWód.
No i dalej będziemy chodzić po tych targach, zobaczyć, co tu jest takiego ciekawego. Oglądajcie i do zobaczenia.
Teraz jesteśmy na stoisku peletów naturalnych. Zobaczymy, czy one są naturalne, bo Antek je przetestuje. Dawaj.
No a więc przed chwilą spróbujemy tofi. Tofi takie nijakie, ale miętę polecam.
Od dwa tysiące dziewiątego roku produkujemy pelety wędkarskie, kulki proteinowe, peletokulki, pelety smużące. Obecnie w ofercie mamy około sześćdziesięciu pięciu smaków, w pięciu granulacjach, do metody, do karpiowego, typowo karpiowego łowienia, sumowe, więc zapraszamy do obejrzenia oferty, przetestowania naszych smaków. Dzisiaj mamy w ofercie kilka nowości na rok dwa tysiące dwudziesty. Rozdajemy próbki, na targach nie sprzedajemy niczego, rozdajemy, rozmawiamy. Tak naprawdę to wszystko.
Kolega przed chwilą próbował e, peletów, no i smakowały mu.
I żyje. <laughs> Żyje. Pelety są no, robione na bazie naturalnych surowców, komponentów. Jesteśmy pod nadzorem weterynarii. E, zakład jest w Kraśniku, więc pod nadzorem powiatowego weterynarza z Kraśnika. Wszystkie, wszystkie e, surowce są dopuszczone przez weterynarię, kontrolowane przez nich. Posiadamy też certyfikat I S O dziewięć tysięcy jeden, co też nas zobowiązuje do, do, do e, najwyższej jakości produktów, które produkujemy.
To dziękujemy Wam bardzo za to, że chciało Wam się obejrzeć nasz film. Rybomania w Warszawie różni się od Poznania tym, że jest więcej miejsca, większy luz, ale też jest dużo ciekawych rzeczy, które warto zobaczyć. Antek, jak Ci się podobały?
Moim zdaniem bardzo fajnie, lecz szkoda, że możesz tutaj pokazać kamerą, że połowa y, hali jest niezapełniona, bo tak to by było dużo więcej osób i w ogóle y, tracker by mógł się pojawić, bo naprawdę bardzo fajne rzeczy ma, ale tak w ogóle to bardzo fajnie są wszystko, jest mucha, mm, jest karp, jest feeder, jest spinning. Oceniam to, jest, jest git, jest super.
To dziękujemy jeszcze raz za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku na kanale DaryZWód Wędkarstwo. Trzymajcie się gorąco i do zobaczenia nad wodą.
No dobra, więc rzucam wędką chyba z Chińczyka, bo nie wiem dokładnie, kołowrotkiem Sharon dwadzieścia cztery, legenda, której jeszcze nikt nie widział. No i nie wiem, co mam zrobić dokładnie, ale chyba rzucić jak najdalej, więc...
O kurczę. Czekaj, patrz na to. Czekaj.